Kiedy telefon wypada mi z ręki, niemal czuję, jak czas zaczyna zwalniać i zatrzymuje się w momencie obracania ekranu w celu oceny szkód. Pęknięcie ekranu i pożegnanie ze sprawnym wyświetlaczem to oczywiście najgorsze scenariusze, ale odkrycie zarysowań potrafi być równie denerwujące. Chyba nikt nie lubi czuć pod palcem drobnych kreseczek zdobiących telefon niczym blizny wojennych starć z betonem lub piachem w kieszeni. Jakiś czas temu dostałem do przetestowania folię ochronną w płynie Wowfixit. Zdarzało mi się korzystać z tradycyjnych folii na ekran, jednak żadna nie przetrwała zbyt długo. Kiedy już zaczęła się odklejać, to jakimś dziwnym trafem po paru godzinach odchodziła cała i moja nerwica natręctw nie ma z tym nic wspólnego. Szybkie spojrzenie na instrukcję. Trzy ściereczki, używać jedna po drugiej, przetrzeć, wypolerować i po kilku minutach magiczne pole ochronne otacza nasz ekran niczym tarcza Quen z Wiedźmina. Skąd jednak pewność, że po kilku dniach w kieszeni lub plecaku folia w płynie całkiem się nie rozetrze? Właśnie. Dlatego zanim rozpocząłem moje szalone eksperymenty, odczekałem tydzień. Jak się okazało, folia przetrwała, ale o tym przekonałem się dopiero podczas testów, ponieważ po nałożeniu i przetarciu nie sposób jej zauważyć. Pierwszym sprawdzianem dla Wowfixit było starcie z kluczami. Zacząłem od ręcznych sprawdzianów wytrzymałości, przejeżdżając parę razy po ekranie kluczem, z każdym kolejnym zwiększając nacisk. Nie zauważyłem najdrobniejszej ryski. jeden zero dla Wowfixit. Kolejny eksperyment musiałem przeprowadzić w warunkach polowych. Cały dzień biegania po urokliwym Wrocławiu w celach różnorakich. Niby nic, ale kiedy telefon współdzieli kieszeń z kluczami, to już jakiś test. Po powrocie do domowego zacisza zabrałem się za ocenianie strat i rozglądanie się za serwisem do wymiany zarysowanego ekranu. Przynajmniej myślałem, że tak będzie, lecz ku mojemu zaskoczeniu Wowfixit stanął na wysokości zadania. Następny test musiał być nieco bardziej ekstremalny, bo niby jak ciecz, którą nasączona jest chusteczka, może pokonać ostrze noża. Przeciwnicy stanęli ze sobą twarzą w twarz, chociaż w sumie to się położyli na stole, a żeby być jeszcze bardziej dokładnym i dosłownym, to ja ich tam położyłem. Świeżo naostrzony kuchenny chojrak do krojenia chleba wyprowadził pierwszy nieśmiały cios. Wowfixit bez większych trudności przyjął go na klatę. Dopiero w czwartej rundzie zwiększonego nacisku płynna folia musiała oddać wyższość rywala. Pojawiła się pierwsza ryska na tym niepokonanym dotąd zawodniku. Tu powinno nastąpić podsumowanie i zakończenie tego testu, jednak życie zaoferowało mi jeszcze jeden nieplanowany eksperyment. Telefon w niewyjaśnionych okolicznościach miał bliskie i niespodziewane spotkanie z kostką brukową. Po tym jak ustały u mnie palpitacje serca i upewniłem się, że zarówno wyświetlacz, jak i szybka są w jednym kawałku, zacząłem poszukiwania zarysowań. W ramach ścisłości smartfon upadł mi ekranem do dołu. Aż ciężko mi było uwierzyć, że poza blizną po walce z nożem ekran nie poniósł żadnych strat.
Teraz mogę przejść do zakończenia tego wywodu. O ile Wowfixit jest świetną ochroną dla ekranu przed codziennymi zagrożeniami, to nie stawiałbym go w szranki z ostrymi narzędziami. Ta folia w płynie jest na moim ekranie już prawie miesiąc i nie zauważyłem żadnych ubytków w tym czasie. Dlatego jeśli wasze urządzenie cierpi na zespół częstych i spontanicznych podróży na podłogę lub za bardzo sympatyzuje w plecaku z kluczami, śmiało możecie sięgnąć po Wowfixit. Parę minut poświęconych na aplikację folii na ekran powinno zapobiec większości wypadków.